Fotowoltaika to technologia umożliwiająca bezpośrednią konwersję promieniowania słonecznego na energię elektryczną. Podstawą jest zjawisko fotowoltaiczne, w którym padające fotony światła wybijają elektrony z atomów materiału półprzewodnikowego, tworząc prąd elektryczny. Zjawisko to zostało opisane w 1839 roku przez francuskiego fizyka Aleksandra Edmonda Becquerela podczas eksperymentów z ogniwami elektrochemicznymi. Później badali je inni naukowcy, na przykład w 1873 roku Willoughby Smith odkrył fotoprzewodnictwo selenu, a w 1883 roku Charles Fritts skonstruował pierwsze działające ogniwo słoneczne o sprawności około 1%. Nowoczesna era fotowoltaiki rozpoczęła się w 1954 roku, kiedy laboratoria Bell Labs wyprodukowały pierwsze krzemowe ogniwo słoneczne o sprawności około 6%, co zapoczątkowało praktyczne zastosowania paneli słonecznych. Podstawowym elementem każdego systemu fotowoltaicznego jest ogniwo słoneczne. Wykonane jest ono z materiału półprzewodnikowego, najczęściej z krzemu. Półprzewodniki mają szczególne właściwości. W określonych warunkach przewodzą prąd elektryczny, a w innych działają jak izolator. Krzem wykorzystywany jest w postaci monokrystalicznej lub polikrystalicznej. Ogniwa monokrystaliczne charakteryzują się wyższą sprawnością i jednorodną strukturą, natomiast polikrystaliczne są tańsze w produkcji, ale mniej wydajne. Działanie ogniwa słonecznego opiera się na stworzeniu tzw. złącza PN. Powstaje ono poprzez połączenie dwóch typów półprzewodnika, typu P, który ma nadmiar dziur, dodatnich nośników ładunku, oraz typu N, który ma nadmiar elektronów, ujemnych nośników ładunku. Na granicy tych dwóch materiałów tworzy się pole elektryczne. Gdy na ogniwo padają fotony promieniowania słonecznego, ich energia wybija elektrony z atomów w materiale. Pole elektryczne w złączu PN kieruje te elektrony w jednym kierunku, wytwarzając prąd stały. Prąd generowany przez ogniwa słoneczne jest prądem stałym, co oznacza, że płynie w jednym kierunku. Większość urządzeń elektrycznych wymaga jednak prądu przemiennego, dlatego prąd z paneli kierowany jest do falownika, który zamienia go na prąd przemienny. Cały system fotowoltaiczny składa się zwykle z kilku podstawowych elementów: paneli słonecznych, falownika, okablowania i w niektórych przypadkach akumulatorów do magazynowania energii.
Panele łączy się w łańcuchy, stringi, a ich łączna moc zależy od liczby i sprawności poszczególnych ogniw. Wydajność panelu fotowoltaicznego zależy od natężenia promieniowania słonecznego, kąta padania światła oraz temperatury panelu. Wyższa temperatura paradoksalnie zmniejsza sprawność, ponieważ zwiększa opór materiału. Z tego powodu systemy projektuje się tak, aby panele były dobrze wentylowane i ustawione pod optymalnym kątem względem słońca. Sprawność komercyjnych paneli wynosi obecnie od 15 do 22%, podczas gdy najlepsze ogniwa laboratoryjne osiągają ponad 40% przy zastosowaniu specjalnych materiałów i struktur wielowarstwowych. Ważnym parametrem ogniwa fotowoltaicznego jest także napięcie obwodu otwartego oraz prąd zwarciowy. Wartości te są wykorzystywane przy projektowaniu systemu, aby uzyskać optymalną wydajność i kompatybilność z pozostałymi elementami instalacji. Żywotność dobrej jakości paneli fotowoltaicznych wynosi zazwyczaj 25-30 lat, a ich moc spada stopniowo o około 0,3-0,8% rocznie, w zależności od jakości wykonania i warunków pracy. System fotowoltaiczny może być skonfigurowany jako wyspowy, off-grid lub podłączony do sieci elektroenergetycznej on-grid. Systemy wyspowe działają niezależnie od sieci i magazynują energię w akumulatorach. Wykorzystuje się je w miejscach odległych, na działkach, w domkach letniskowych lub w zastosowaniach mobilnych, gdzie dostęp do sieci jest niemożliwy. Systemy on-grid są bezpośrednio podłączone do publicznej sieci energetycznej, a nadwyżka energii jest do niej oddawana. W takim rozwiązaniu często stosuje się tzw. Net metering, czyli bilansowanie energii oddanej i pobranej z sieci, co obniża rachunki za prąd. Oprócz tych dwóch podstawowych typów istnieją systemy hybrydowe łączące cechy obu rozwiązań. Pozwalają one magazynować energię w akumulatorach do własnego użytku, a jednocześnie oddawać nadwyżki do sieci. Takie instalacje zapewniają większą niezależność energetyczną i są odporne na przerwy w dostawie energii. Kluczowym elementem w tego typu systemach są nowoczesne akumulatory litowo-jonowe, charakteryzujące się dużą gęstością energii, długą żywotnością i niskimi stratami przy ładowaniu oraz rozładowywaniu. Produkcja energii elektrycznej z fotowoltaiki zależy od kilku czynników.
Najważniejsze to położenie geograficzne. Ilość promieniowania słonecznego różni się w zależności od szerokości geograficznej i warunków klimatycznych. W regionach o większym nasłonecznieniu możliwe jest uzyskanie wyższej rocznej produkcji energii. Kolejnym czynnikiem jest orientacja paneli względem stron świata oraz ich kąt nachylenia. Na półkuli północnej najlepsze jest ustawienie paneli na południe, aby wychwycić maksymalną ilość światła słonecznego w ciągu dnia. Optymalny kąt nachylenia wynosi zwykle od 30 do 40 stopni, ale można go dostosować do specyficznych potrzeb. Na przykład większy kąt w zimie poprawia wydajność przy niskim położeniu słońca. Zacienienie paneli to kolejny ważny aspekt. Nawet niewielkie zacienienie części panelu może znacznie zmniejszyć jego wydajność, ponieważ ogniwa w panelu są połączone szeregowo i zacienienie jednego ogniwa ogranicza przepływ prądu w całym obwodzie. Z tego powodu przy montażu unika się miejsc, gdzie w kluczowych godzinach pada cień drzew, budynków czy innych przeszkód. W nowoczesnych systemach stosuje się diody obejściowe, bypass diody, które minimalizują straty przy częściowym zacienieniu, umożliwiając przepływ prądu poza nieoświetlonymi ogniwami. Panele fotowoltaiczne projektowane są tak, aby wytrzymywały trudne warunki atmosferyczne. Ogniwa krzemowe zamknięte są pomiędzy warstwami ochronnymi, z przodu znajduje się hartowane szkło odporne na grad i uszkodzenia mechaniczne, a z tyłu folia zabezpieczająca. Wszystko jest uszczelnione, aby zapobiec wnikaniu wilgoci. Rama panelu, zazwyczaj aluminiowa, zapewnia wytrzymałość mechaniczną i ułatwia montaż na konstrukcjach wsporczych. Połączenia elektryczne chronione są przed korozją, a ich żywotność odpowiada planowanemu okresowi pracy panelu. Niezbędnym elementem systemu fotowoltaicznego jest falownik, inwerter. Przekształca on prąd stały z paneli na prąd przemienny odpowiedni do zasilania urządzeń lub przesyłania do sieci. Jakość falownika ma ogromny wpływ na całkowitą sprawność systemu. Nowoczesne inwertery pozwalają także na monitorowanie produkcji energii, diagnozowanie usterek i optymalizację wydajności w czasie rzeczywistym. Wyróżnia się inwertery centralne stosowane w dużych instalacjach, inwertery stringowe do średnich systemów oraz mikroinwertery montowane bezpośrednio przy poszczególnych panelach, co zmniejsza straty przy zacienieniu.
Konserwacja systemów fotowoltaicznych jest stosunkowo prosta. Panele warto regularnie kontrolować i w razie potrzeby czyścić z kurzu, pyłu czy ptasich odchodów, ponieważ zabrudzenia mogą obniżać ich sprawność. W rejonach o częstych opadach deszczu panele zwykle czyszczą się same, ale w suchych lub zapylonych obszarach zaleca się mycie kilka razy w roku. Ważne jest także monitorowanie wydajności systemu i szybkie reagowanie na spadki mocy, które mogą oznaczać awarię. Fotowoltaika stale się rozwija, wprowadzając nowe typy ogniw słonecznych i technologie, które zwiększają sprawność oraz obniżają koszty produkcji energii. Oprócz tradycyjnych ogniw krzemowych istnieją ogniwa cienkowarstwowe, wytwarzane z materiałów takich jak amorficzny krzem, tellurek kadmu czy mieszanina miedzi, indu, galu i selenu CIGS. Charakteryzują się one niższymi kosztami produkcji, elastycznością i niewielką masą, co umożliwia montaż w miejscach, gdzie standardowe panele byłyby niepraktyczne. Wadą jest zwykle niższa sprawność i krótsza żywotność, lecz postęp w dziedzinie materiałów i procesów produkcyjnych stopniowo minimalizuje te różnice. Kolejnym kierunkiem rozwoju są ogniwa wielowarstwowe, które łączą różne materiały o odmiennej zdolności pochłaniania poszczególnych części widma światła słonecznego. Dzięki temu zwiększa się całkowita sprawność, gdyż każdy materiał optymalnie wykorzystuje inną część widma. Laboratoryjne ogniwa wielowarstwowe osiągają już sprawność przekraczającą 40%, a technologia ta stopniowo zbliża się do wdrożenia komercyjnego. Interesującą innowacją są również ogniwa perowskitowe, które mają potencjał, by zapewniać wysoką sprawność przy stosunkowo niskich kosztach produkcji. Problemem pozostaje ich stabilność oraz odporność na wilgoć i promieniowanie UV, ale intensywne prace badawcze koncentrują się na poprawie tych parametrów. Fotowoltaika może być wykorzystywana nie tylko w formie klasycznych paneli montowanych na dachach lub w farmach słonecznych, ale również jako element konstrukcyjny budynków. Technologia BIPV, Building Integrated Photovoltaics, pozwala integrować ogniwa fotowoltaiczne bezpośrednio w dachówkach, oknach lub panelach elewacyjnych. Takie rozwiązania nie tylko produkują energię, ale także zastępują tradycyjne materiały budowlane, obniżając całkowite koszty budowy.
Przykładami są dachówki solarne lub przezroczyste szkło fotowoltaiczne, które łączą estetykę z funkcjonalnością. Z punktu widzenia systemów energetycznych fotowoltaika odgrywa coraz większą rolę w przechodzeniu na odnawialne źródła energii. Rosnący udział energii słonecznej w miksie energetycznym wiąże się jednak z wyzwaniami, szczególnie w zakresie bilansowania produkcji i zużycia. Energia słoneczna jest uzależniona od pory dnia i pogody, co wymaga rozwoju technologii magazynowania energii oraz inteligentnych sieci energetycznych. Magazyny bateryjne, elektrownie szczytowo-pompowe i technologie zarządzania popytem pomagają stabilizować sieć i maksymalnie wykorzystywać wyprodukowaną energię. Opłacalność instalacji fotowoltaicznych w ostatnich latach znacznie wzrosła. Spadające ceny paneli, rosnąca sprawność i wsparcie w postaci dotacji czy preferencyjnych taryf sprawiają, że inwestycja w fotowoltaikę może zwrócić się często w ciągu 5-10 lat, w zależności od wielkości systemu, cen energii i lokalnych warunków. Po tym okresie system nadal produkuje energię przy minimalnych kosztach eksploatacyjnych, co oznacza czysty zysk dla właściciela. Fotowoltaika ma również ogromne znaczenie w projektach humanitarnych i rozwojowych, dostarczając prąd społecznościom bez dostępu do sieci. Przenośne systemy solarne mogą zasilać oświetlenie, pompy wodne, urządzenia komunikacyjne i sprzęt medyczny w miejscach, gdzie budowa tradycyjnej infrastruktury energetycznej byłaby kosztowna lub technicznie niemożliwa. W połączeniu z magazynami energii fotowoltaika zapewnia stabilne i czyste źródło energii, poprawiając jakość życia. Przyszłość fotowoltaiki wiąże się z dalszą miniaturyzacją, zwiększaniem sprawności i obniżaniem kosztów. Oczekuje się szerszego zastosowania rozwiązań solarnych w domach, firmach i obiektach przemysłowych, integracji z elektromobilnością oraz łączenia z innymi odnawialnymi źródłami energii. Technologie takie jak pływające farmy słoneczne, drogi solarne czy kombinacja paneli słonecznych z pionowymi turbinami wiatrowymi mogą jeszcze bardziej zwiększyć udział energii odnawialnej i zmniejszyć zależność od paliw kopalnych. Fotowoltaika staje się jednym z filarów zrównoważonej energetyki XXI wieku.